Dzień dobry kochani, a raczej dobry wieczór. Witam Was z mojej kuchni. Dawno nie było haulu zakupowego, a dzisiaj akurat trzeba było uzupełnić zapasy na całą resztę tygodnia. Także stwierdziłam, że nagram Wam taki mały haul, żebyście mieli sobie tutaj co oglądać. Może ktoś się zainspiruje jakimś pomysłem na obiad, tudzież inny posiłek, także zapraszam serdecznie do oglądania. To, co tutaj widzicie, to jest takie w sumie uzupełnienie lodówki i zapasów w sumie dla dwóch osób, dla mnie i dla córki, do końca tygodnia, czyli myślę, że gdzieś tak sobota, niedziela spokojnie. Zapłaciłam za te zakupy łącznie 266 zł i 50 groszy dokładnie. Robiłam je w Biedronce i w Dino. Zacznę może od tych najprzyjemniejszych rzeczy, czyli <laughs> słodyczy. Tutaj już z myślą o świętach Zosia wybrała sobie takie jajeczka czekoladowe. Wzięłyśmy też dwa rodzaje Giotto. To też już będzie pewnie na święta i katarzynki, bo tak czasami lubimy sobie przegryźć. No i oczywiście nie obyło się <laughs> bez mleka takiego słodzonego. Raz na jakiś czas lubimy sobie po prostu posmakować. Tu jak widać Zosia już się do jednego dobrała, ale spoko. Myślę, że nie zaszkodzi taka mała ilość. Oprócz tego mamy tutaj warzywa, owoce, banany, jabłka, ligol oczywiście, małe pomidorki będę potrzebowała do obiadu. Ogólnie będę robiła obiady na 2 dni i będę robiła taki makaron w takim sosie z pomidorków, z buraty, w takim kremowym i do tego jest taki bazyliowy parmezan. Tutaj też kupiłam właśnie do tego bazylię. Ja po prostu rozdrabniam w Thermomixie bazylię z parmezanem i ona wtedy jest taka fajna, zielona jak bazylia. Ten parmezan się taki robi, jest taki fajny, rozdrobniony i można sobie super posypać ten makaron z tym sosikiem. Także polecam, pyszne danie. Nie ma mięsa, ale jest bardzo dobre. A drugim obiadem będzie zupa krem z pieczarek i to też myślę, że będziemy miały na 2 dni. Dlatego mam pieczary, czosnek, cebulkę tutaj do kanapek, mamy pomidorki, paprykę, awokado. Banany to do szkoły. Zosia sobie wzięła jeszcze taką kukurydzę gotowaną, bo ona bardzo lubi, więc będzie pewnie zajadać. Do tego wzięłyśmy jogurty. Zosia chciała greckie, bo ona je sobie to z granolą, którą też kupiłyśmy. Na czarną godzinę tutaj mamy jakąś zupkę chińską. Do tego truskawki, wiem, nic ciekawego, ale Zosia chciała właśnie do tej granoli sobie włożyć. No i do kanapek jakiś pasztet wzięłam na próbę. Nie ma jakiegoś tragicznego składu, także spróbujemy. Jeszcze go nigdy nie miałam. Standardowo hummus. Zosia chciała jakiś tam serek z szynką, sobie wzięła na próbę. Serek będzie do kremu z pieczarek. Teraz właśnie myślę, że nie kupiłam śmietany. Ciekawe, czy mam, no ale to najwyżej dokupię.
Chociaż nie chciałam już nigdzie jeździć. Tutaj taka przekąska, hummus z takimi krakersami, Zosia lubi, czy do szkoły, czy tam sobie w domu zjeść. Burrata do sosu. No i mleko tu jest dla Zosi do płatków. Moje ulubione Alpro Barista, ale <laughs> powiem Wam, że jak nie ma żadnej promocji, to jest po prostu masakra. 12 zł kosztuje karton mleka, więc no nie jest to dla mnie, że tak powiem, dobra cena. No wychodzi bardzo drogo. Ja jakoś dużo też tego nie piję, no ale sam fakt. Dlatego też spróbuję sobie tego takiego biedronkowego też barista. Zobaczymy, może się akurat sprawdzi. Standardowo pałeczki kukurydziane, to jest mój nałóg, więc od czasu do czasu sobie zajadam. Takie puddingi proteinowe, jeden taki, taki, to akurat kupiłam w Dino. Makaron będzie i do zupy pieczarkowej dla Zosi, bo ona lubi z makaronem. I do tego sosu. Tu dla kota jakieś smaczki były, też takie większe paczki w dobrej cenie. Oshi dla Zosi. Chleb tostowy też dla niej. A ja wzięłam taki do pokrojenia, bo był po prostu świeży, a wszystkie pozostałe półki były puste, bo robiłam te zakupy późnym wieczorem, znaczy późnym wieczorem, koło 19, ale już praktycznie nic nie było w tej Biedronce. Jednak większość, co chciałam, to dostałam. Musiałam jechać do Dino, bo nie było pieczarek. No i to w sumie wszystko. To nam, tak jak mówiłam, wystarczy już chyba do końca tygodnia. Jeszcze zobaczę, może po tą śmietanę tylko jeszcze pojadę, ale ogólnie bym nie chciała, bo już wydałam kupę forsy na to jedzenie. No zobaczymy. Także mam nadzieję, że może się czymś tutaj zainspirujecie. Zapraszam oczywiście do oglądania też innych filmików. Jeżeli Wam się podobają, to możecie je polubić i zaskrybować. <laughs> Zasubskrybować mój kanał. Sorki, plącze mi się już język, jestem wykończona, jestem wykończona. Nie wiem, co mnie tak wykończyło, po prostu chyba ta pogoda. Także życzę Wam wszystkim bardzo miłego dnia, bo Wy będziecie widzieć ten filmik jutro. I udanego tygodnia. Żegnam się, buźki, pa pa.